Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Hrabia, a dzisiaj zrobimy sobie War Factory. W ogóle przed rozpoczęciem jeszcze omawiania tego powiem Wam, żebyście dotrwali do końca materiału, bo mam pewien pomysł na kolejne filmiki i chciałbym, żeby każdy z Was, kto chce to zrobić, żeby wyraził po prostu swoją opinię na temat tego, czy to będzie dobry pomysł na taką, powiedzmy, playlistę, czy jednak zły. Ale jednak wracając do meritum. Zrobimy sobie dzisiaj War Factory i na początku samym muszę stwierdzić, że dzisiaj jest bardzo łatwa, bo nie ma żadnego shielda. Mamy blisko do H Q od plaży. Nie ma dużo min. Nie ma jakichś bardzo mocnych broni z laba, typu na przykład na Warriora, na Warriory albo Zuki Mikrowara, a raczej pełno mikrowarów, lazorów, Doom Canonów. Są tylko te śmieszne Flostam kanony. I tutaj o, Boom Surprise, to nie są mocne broni. No i mało jest tych broni, nie mają też jakichś super boostów. Więc tak, ja sobie zrobię to dzisiaj dla odmiany tankami, a nie warriorami. Znaczy tankami z, z tym moim zestawem. Ale jeżeli chcecie warriorami, to tak. Jeden baraż na H Q, żeby zbić boom miny. Tutaj można na te miny dać e, kritery. I wychodzimy sobie tutaj na ten budynek z jednym albo dwoma dymami. Na bezpiecznie dwa, żeby nie poniszczyły rocket launchery warriorów. I z tego budynku dajemy flarę w dokładnie to miejsce, gdzie jest tu mina. Jak one dochodzą, to dajecie w, y, na H Q. No i wiadomo, uży-, używamy bullita z tauntem. Szoki na, żeby objęły te budynki najlepiej lub te. Kolejny szok to jest na tego Flostam Canona, bo on też tymi rakietkami trochę potłucze. No i żeby tu objąć te parę budynków, jak najwięcej dacie radę. Tak pomiędzy tu bym rzucił, pomiędzy sniperą a e, karabinem. Następny szok polecam dać na te tutaj budynki. Albo na te. No i ostatni, jeżeli macie punktów, bo teraz jest oczywiście ten e, strike boostów, ten Gunbot Energy, że jest jego więcej, to możecie dać tutaj na te rokety. Na rokety albo na te mortary, jak co tam wolicie sobie. No dobrze, ale dzisiaj sobie gramy tankami, więc zagram tankami. Jeszcze wam pokażę moje, znaczy boosty. No, gram właśnie bez boosta. Zobaczycie sobie tutaj. O, nic mi się nie świeci. Tylko mam oczywiście te Gunbot Energy, czyli mam o tyle punktów. Ok, dobra. To zaczniemy sobie atak. Czy jeszcze raz scout.
No dobra, no to jedziemy. Jeszcze zasięgi sobie popatrzę. Dobra, leci. Ja sobie tutaj wyjdę na rogu, żeby mnie za bardzo tamte rokety nie poobstrzeliwały, jakby bulik poszedł nie w tą stronę, którą bym chciał, to żeby mi po prostu bombardierów nie pozdejmował jakoś super mocno. Tu możemy sobie odwrócić uwagę szoków. Tu na boominy też się przyda. I możemy zaszokować szoki. Tam sobie rzucimy baraża na boominy. Jeszcze raz, żeby zaszokować tą boom surprise, zanim się schowa. Tu nam widzę atakują, już a to mniejsze. Jeszcze raz tutaj szoczek. Niech one sobie po prostu czyszczą swobodnie. Tutaj wiecie, też jakoś się super nie staram, żeby jakoś strat nie było. Ja i tak później na warriorki sobie przełączę. O, oj, zdążyłem. Dobra, tu się w miarę uda. Jeszcze raz jego sobie użyjemy. Niech te tanki zginą tam po prawej, jak trzeba. Tu możemy tak zaszokować. No i widzicie, praktycznie bez boosta żadnego to i tak idzie na raz. Tylko oczywiście są straty, no nie mówię, że nie. Ach, niepotrzebna medyczka. No trudno. A tank nie ginie. Także widzicie, bardzo łatwo, bez boosta. Wojsko sobie tak naprawdę tylko czyści. Wy macie dużo punktów, zbieracie punkty. I pada. Dobra. sześć tanków, cztery. O, spore straty. Ale to nie ważne. A co tam kto chce? Dobra. Co tutaj mamy? Dobra, może jeszcze kogoś tam radę zrobić, czy nie? Z trzema tankami. Dobra, zobaczymy.
Wracając do tego, co miałem wam później powiedzieć, to chodzi o to, że mam pomysł, żeby nakręcić takie materiały, w których powiedzmy wy wysyłacie mi jakoś, powiedzmy teoretycznie wysyłacie mi swoje bazy, powiedzmy, no nie wiem, dołączacie do klanu na chwilę, dajecie y, challenge i nie wiem, wychodzicie jak chcecie i ja po, po prostu nagrywam, jak atakuję wasze bazy, oceniam, czy mi było trudno, czy mi było łatwo, na przykład co możecie sobie zmienić, albo mówię, że o, trudna faktycznie baza i nie jest, nie mam się do czego przyczepić. Także, nie wiem, dajcie mi znać, co o tym myślicie. Czy byście po prostu chcieli zobaczyć, jak ja atakuję was, wasze bazy, albo czyjeś inne. I czy powiedzmy, czy się wyłożę na waszej bazie, czy się nie wyłożę. Bo oczywiście może być tak też, że mi się nie uda. Nie jestem nieomylny. No to tam dajcie znać. A teraz sobie zrobimy tego człowieczka. No wiadomo, on jest dosyć prosty, nie ma żadnych po prostu defensywnych statuetek, więc nawet z taką małą ilością wojska go zrobimy. Przede wszystkim czyścimy, zbieramy punkty. O bulita się nie martwimy. W razie czego go uleczymy. Trzeba patrzeć tutaj na te... Uważać trzeba na miny, żeby nimi nie powpadały czołgi w miny i co najważniejsze, żeby mi bombardiery poprzeżywały. Dobra, zszokujemy sobie to, żeby mi tam nie obijało. Tu sobie damy. Żeby odwrócić uwagę kanona i snajpery. O, znowu się zagapiłem. Tutaj sobie damy, żeby nam nie ostrzelał. Teraz macie dostępne te cryo bombardiery, one są, znaczy powiedzmy fajne. Ciężko to powiedzieć dokładnie, bo na przykład na moim poziomie, w sensie kiedy ja już mam odblokowane bombardiery, to nie za specjalnie mi potrzebne te cryo bombardiery, ale jak są poziomy, mam takie konta też, gdzie po prostu nie mam tych bombardierów, no to taka przewaga jest dosyć miła. Wiecie, no. Niektóre bazy, jak na przykład by było na samym początku dostępne bombardiery, no to jesteście z-, praktycznie, zrobicie je przy użyciu ich samych. Więc takie tanki, bombardiery na niższym levelu, gdzie jeszcze nie macie dostępnych zwykłych, myślę, że będą bardzo mocne. Powinienem nagrać z tego materiał, ale jakoś ostatnio nie miałem na to czasu. No dobra, zrobiliśmy sobie tego gościa. Ja już tutaj wam pokazałem War Factory, dałem wam tutaj temat, żebyście coś się wypowiedzieli. To będzie na razie ode mnie wszystko. Dzięki za obejrzenie. Hej.